Spoko, mamy już taką uwagę.
Damian, do kogo ty mówisz?
Nie wiem.
<laughs> Czekaj, gdzie ty jesteś? Bo ty jeszcze zaraz tutaj, gdzieś, nie wiem, coś zrobisz w Minecrafcie.
Wiem, że jestem... Mam z boku takie coś pierdolniętego kwadratowego.
Pokój.
Takie czarne. Nie, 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 w pokoju jakimś jestem.
<laughs> A to może ty w żółwiu jesteś?
A... Nie, nie. Ja wyszłem.
A e, to uciekaj, bo u nas się wbijają. Do żółwia chodź.
Co? Żółwia?
No to żółwia, bo się wbijają.
Nie wbijam, gdzie?
<laughs> No, wolty.
Co się wbija? Jakie kurwa wolty?
No, po, pod nami.
Woltów to ja dzisiaj wypiłem.
Gdzie ty jesteś?
No stoję gdzieś.
Je, widzisz zamek nasz?
O, o. Spać mi nie chce.
No, no to weź, patrz, klikasz escape i tam masz taki napis disconnect.
Gdzie?
<laughs>
Gdzie mam ten S? Co się kurwa śmiejesz?
Nie, bo patrz, klikasz escape, co nie? Zaraz się zabiją, bo klikasz escape.
Ale gdzie jest kurwa ten jebany escape?
<laughs> Na klawiaturze, na klawiaturze. M- masz klawiaturę? Masz.
No kurwa, chyba nie fortepian.
Lewy górny róg. Le lewa strona i do góry. Escape. I kliknij to.
A kurwa, mam.
No i kliknij i tam ten przycisk na dole disconnect.
No. A jak to wyłączyć?
No tak, właśnie wy wyłączysz wtedy Minecraft, bo tak to cię zabiją zaraz.
Ale na klawiaturze kurwa nic nie mogę. Jak mam to wyłączyć?
Ale co? Co nie możesz włączyć?
No na klawiaturze nie mogę.
Ale czego nie możesz włączyć?
Disconnect.
Nie, bo patrz, musisz kliknąć escape
No mam to jebane S C C.
i tam y, na samym dole co ci pisze taki przycisk.
Powrót do gry.
Masz po, angi- po angielsku czy po polsku?
Kurwa, jestem z Polski, nie?
No, no to po polsku tam...
To kombinuję, to żyję.
<laughs> To, tam ci piszę, wyjdź z gry chyba.
Dawaj jednym sobie blanta. Znów gdzie mafia, nie za na kwadrat. Kręci mnie to ziomka i znów spierdala srum.
Ej, albo nie. Y, jesteś w Minecraft...
User left your channel.
Jesteś w Minecrafcie, możesz normalnie chodzić?
Nie wiem jak.
Jak nie wiesz?
Łodzie, ej, co to zrobiło mi na głośnikach, kurwa, wyjebało mi.
Ale patrz. To nie możesz chodzić w Minecrafcie.
User joined your channel.
Ja nie mogę chodzić, chodzę, kurwa, tylko nie wiem, jak się skręca.
Chodzisz to... Dobra. Jak chodzi? No skrę... myszką, myszką skręcasz.
A, no dobra, mam myszkę.
<laughs> Dobra, i wpisz teraz. Czekaj.
User left your channel.
Y, ci napiszę. Takie coś napisz. Na czacie. W, y, tak na, na klawiaturze pisz.
User joined your channel.
To, to co ci piszę.
A, kurwa. Pisałem, nie działa.
Ale nie, nie na czacie, tylko y, patrz. Y, masz Enter na klawiaturze.
Kurwa, mam.
To y, i pod Enterem masz Shift, co nie?
To...
Obok Entera, na dole.
No.
I obok Shifta na lewo masz zna znak zapytania.
No.
No i kliknij ten znak zapytania.
No, kliknąłem.
I ci się otworzył czat, co nie?
No.
I teraz wpisz G, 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 spacja, home.
No. No. Czekaj, bo kurwa nie widzę. Nie jest to home.
No, H, O, M, E.
Czekaj, bo mi się za dużo o wpisało. Kurwa, znowu trzy. O, i co? Co?
I Enter.
Co to? Enter.
Wpisujesz to?
Czy czekaj, czy to jest to enter?
A napisałeś coś takiego?
Tak, napisałem.
No i teraz Enter. I, i stój, i się nie ruszaj, jak to napiszesz.
dziesięć S.
O dobra, i, i stój, nie ruszaj się. O, jesteś, a ty na dole byłeś. Dobra.
Gdzie kurwa jestem?
No tu u góry, e, Hipek. Myszką steruj. Myszką, nie klawiaturą.
A, myszka, no.
O, o, chodź tu. Widzisz mnie?
No kurwa, gdzie ty jesteś?
Tu, chodź tutaj na dół i skocz tam.
O, jest. Ale lepiej nie, bo ja się boję.
Nie no, tam woda jest wylana, nie, nie zginie.
No ja widzę.
Jak się, jak się na W idzie, nie strzałka, na strzałka nie idzie.
Na W, W.
W. O, o ty kurwa.
O i... O, dobra.
A jak się wychodzi?
Spację, spację trzymaj. O, tutaj zejdź. Już, już puść, puść spację. Puść spację. Cofnij się. O, i tu, chodź, chodź tu na dół, po, po drabinie zejdź.
O, to, to jesteś ty?
No, to ja jestem.
To jesteś ty.
Chodź tu. Y, załóż seta, załóż seta.
Ale co, jak się zakłada?
Y, klikasz E
No, mam E.
i tam masz swoje zbroje.
Ej, jaką mam sztukę.
I musisz je przeciągnąć na siebie, te zbroje. Że klikasz na nie i na siebie tam.
Ale na E?
No, patrz, klikasz E i, i widzisz swojego skina tam, co nie?
No.
No, a i tam na dole masz swoje zbroje, tam na samym dole, tak.
No, mam jakiś, nie wiem. Nie wiem.
No masz klatę na przykład.
Po...
Kliknij na tą klatę i na siebie ją przeciągnij i kliknij znowu na siebie. No zobacz, czekaj.
O!
O, masz, dobra, i weź tak.
Pojawiły się na coś na, na ryju.
Dobra, masz. Masz jeszcze hełm i spodnie?
Małą jakąś czapkę w pierdolkę.
No, o, o właśnie, no to załóż. Też tak, tak samo jak klatę, tylko że tam na samą górę ją daj.
Tak samo? O.
O, i jeszcze masz jeszcze spodnie?
A.
No to też tam daj. Dobra, i chodź teraz tu na dół po drabinie.
No. O, sorry.
Hey, wake up.
Chodź, chodź tu na dół. Skocz.
Kurwa, jeszcze odbija.
Chodź.
O.
O, dobra.
Ja, ale ja się utopię.
Nie, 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 chodź tu, chodź tu. O, i teraz tutaj. Tu, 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 nie, nie, gdzie ty idziesz? Prawo, tu. Lewo, lewo, lewo. O, tu, tu, tu. No,
No kurwa, nie do... W to lewo czy w to lewo?
no tu za tobą jestem. <laughs> Tu chodź, chodź tu.
No tu.
O, i tam na dół skocz.
Ja tam spadł.
No, tam jest woda.
Ty zjebałem się.
O. No to, to dobrze. Dobra, chodź tu, spację trzymaj. Trzymaj spację, Hipek. Pa, pamiętaj o spacji. I W.
Rozumiem. A, W, dobra.
Dobra, już pójdź spację. Czekaj, cho chodź, czekaj.
No.
Yy, chodź do tyłu, tu. Tylko żebyś do wody nie wpadł.
Ty to kurwa G P S-a ja to przed ryjem zamontuję.
Prawo, tu. O, tu, tu, tu. Nie, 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 nie. Da, dobra, chodź tu na górę. Trochę w prawo skręć. Myszką pamiętaj, pamiętaj o myszce. No, spadłeś.
Kurwa. Nie to prawo.
Pły, pływasz, spację trzymaj, jak w wodzie jesteś.
O.
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu za mną.
Czekaj.
Chodź tu.
Czekaj, dopiję.
<laughs> To ty jeszcze? To weź już to odstaw. Bo zaraz to...
W życiu.
<laughs> Czekaj. Gdzieś ci jakąś stoniarkę znajdziemy, żebyś mógł sobie pokopać. O, chodź tu, chodź tu. Gdzie, gdzie?
Jakie kopać, kurwa? Tym mam kopać.
Nie, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź. Chodź tu. Dobra, wejdź tutaj do pokoju.
Czekaj, bo to tabliczka jest.
Dobra, ty raczej nie przeczytasz teraz tego.
Kur... Kurwa, co to? Kur... Król...
E, y, dzięki za followa, weź, y, zawołaj tutaj król murza, jak może wbić i X Sneaky.
Murzani.
Weź kogoś tu zawołaj na kanał.
Ja.
A, to ty jesteś, dobra. To ja go tutaj do ciebie do pokoju dam, żeby on se pokopał. Dobra, chodź tu, chodź tu. Wejdziesz? Dasz radę wejść?
Muszę, nie? Kur...
Tu, w prawo, w prawo trochę.
O.
Tak o, hop. I myszką, o, dobra. I tu stań, nie, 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 gdzie ty idziesz? Tu, do tyłu chodź. Tu. Chodź tu. Patrz, stań sobie tu. Tu, przy tym tak o stań.
No.
No, o. I patrz się teraz w to szare coś na lewo, na lewo. W to szare. Nie, nie to szare.
No patrzę się.
W to na lewo. O, w to się patrz. A masz kilof?
To? Coś mam.
A nie miecz, nie miecz, kilof. Czy co ty tam masz? Nie, ty dźwig nie masz.
To?
Pokaż. Nie, to jest koks, to jest koks. Czekaj, zaraz ci zrobię kilof. E, e.
A o to ci chodzi.
O, pokaż. Tak bardziej. Czekaj. O tak, o, o to. I weź teraz to kop. O, dobrze.
User joined your channel.
Nie.
E, Foxy, lepiej tu nic, tylko spacji nie klikaj.
A.
Lepiej nic nie mów, bo Damian nie jest w, naj, w najlepszym stanie.
Co? Ja.
Klikam spację. Damian.
<laughs>
Damian. Damian, słyszałem, jak ktoś ci matkę rucha.
Jak co? Nie przyjdą, niech wypierdalają.
Ej, czekaj, bo on się prawie przed chwilą w wodzie utopił.
Jak to kurwa?
No, mówię ci, ja to mam nagrane.
Jak on się kurwa utopił w wodzie?
No, on nie jest, jak on, on, y, jak chciał chodzić w Minecrafcie, on zapomniał, że ma myszkę.
Damian!
Tak, to ja.
Matka ci się puszcza.
Aj.
Oj.
Ale on rano się obudzi i on nie będzie miał połowy E Q, bo on tu gdzieś wyrzuci.
Powiedz, żeby nacisnął escape, naciśnij escape.
No właśnie nie, on, da, mówiłem mu, ale on się pogubił.
User joined your channel.
Ej, Damian. Dawaj, Damian.
Wiecie za ile, pu- Ej, wiecie za ile pół staka jabłek było można kupić na spawnie?
Zamknij ryj, wypierdalaj.
No wypierdalaj, kim ty jesteś w ogóle, Damian, co?
Weź kanapę sobie lepiej tu, ale nie.
On jest Damian, on się na, najebał.
No, lepiej go tu.
Peluchu jeden ty.
Nie, czekaj, Damian. Nacisnij, naciśnij escape.
Ale on nie wie, na, on nawet nie wie, gdzie, gdzie to jest, bo on się mnie pyta.
Czekaj. Eski, to mam, no.
Masz?
Mam.
I na dole tam masz wyjdź z gry.
Naciskasz escape.
Czekaj, dopiję.
<laughs>
A co pijesz? No co pijesz?
On chyba z krzesła spadł. E, słyszałeś to?
Tak.
Foxy. <laughs> E, masz ten... O, o, wyszedł, wyszedł, dobra. Damian, teraz wyłącz komputer i idź spać.
Nie, czekaj. Nie włączaj kurwa komputera. On, on ci kurwa chce zajebać wszystkie itemy w Minecrafcie.
Nie. To nie jest możliwe.
No nie.
Możliwe, wszystko się staje możliwe, kurwa.